Cześć, w ostatnim materiale pokazałem Ci, jak przez ostatnie lata zmieniało się podejście do relacji i zgodnie z obietnicą dzisiaj dam Ci kilka konkretnych rad, co robić, żeby rosnąć jako facet, ale też wpływać na kobiety. Co może Ci pomóc w kwestiach męskiego samorozwoju, żeby być lepszym z kobietami? Należy zrozumieć, co dzisiaj narracja społeczna ma na uwadze, mówiąc, że mamy dzisiaj kryzys męskości. Jednoznacznie można określić, że od zawsze kobiety pociągali faceci, którzy mają w życiu kierunek, którzy wiedzą, co chcą zrobić w tym życiu, wiedzą, kim są, do czego zmierzają. I to może się wydawać oczywiste, przecież każdy wie, nikt prawie nie wie. Ja pamiętam, jeszcze jak byłem gówniarzem, miałem 23 lata, ale wtedy już prowadziłem nagminnie rozmowy o pracę w pewnej branży i uwielbiałem torturować studentów, których pytałem, jak siebie widzą, co chcą robić z tym życiem, które zostało im dane. I patrzyłem, jak oni nie wiedzą. Kręcą oczami i wymyślają. To jest takie... O, no kurczę, no zobaczy się, nie? No i to jest jeszcze, powiedzmy, do zrozumienia, aczkolwiek nie dla mnie, bo ja już mając 18 lat bym śpiewająco na to pytanie odpowiedział, ale rozumiem, okej, jesteś w takim etapie życia, że jeszcze musisz spróbować wielu rzeczy, żeby zrozumieć, kim jesteś, co chcesz robić, bo na podstawie tych rzeczy, które robimy, poznajemy siebie. Ale jeżeli mamy do czynienia z mężczyzną 27, 30, 35, 40, 45-letnim, to już jest problem, jeżeli ja widzę u niego to samo życiowe rozmycie. Pozwolę Ci to w specyficzny dla mnie sposób zrozumieć na dziwnym przykładzie, bo ja lubię takie dziwne przykłady dawać. Idzie sobie taki dzisiejszy facet przez świat, idzie sobie przez życie i tak patrzy. Tutaj jest Elon Musk. On tak twardo twierdzi, że świat należy zmienić. On ma taką wizję, że musimy zasiedlić Marsa. On ma taką wizję, że samochody elektryczne są przyszłością. Mijamy tego człowieka, idziemy sobie dalej. Zastajemy ulicznego grajka, który jasno i twardo twierdzi, że rzeczy materialne nie mają żadnego znaczenia. Jest minimalistą, ma długie włosy, odżywia się w specyficzny dla siebie sposób, jest w stanie ci powiedzieć dlaczego. Uważa, że wszystko powinno być naturalne, jest romantykiem i rozmawiając z nim będziesz miał wrażenie, że świat właśnie wygląda tak, jak on go przedstawia. Mijasz tego faceta, idziesz sobie dalej i widzisz jakiegoś sportowca, takiego calutkiego, wyrzeźbionego, no totalnie zrobionego gościa po prostu z kaloryferem na brzuchu, którego całe życie to jest po prostu trening. I rozmawiając z nim, Spędzając z nim na przykład dzień, będziesz miał takie odczucie, że najważniejsze wartości w życiu to jest po prostu trening. Trening, jeszcze raz trening, forma i trening, że na tym się wszystko opiera, na tym bazuje całe twoje życie, a reszta to są dodatki. Jak jesteś w formie, to poradzisz sobie z innymi rzeczami. Jak masz dyscyplinę z treningów, to poradzisz sobie z innymi rzeczami. I to wszystko jest u niego takie poukładane. I problem takiego dzisiejszego faceta jest, że on przechodząc przez życie, widzi takie różne wzorce dookoła siebie i czasami jest bardziej przychylny temu wzorcowi, a czasami temu, a najlepiej to trochę skubnąć z tego i z tego, albo zassać filozofię od tego, który najgłośniej krzyczy. I to, co powiedziałem, ewidentnie można zaobserwować, patrząc na to, co się dzieje dookoła z tymi facetami. Nie każdy, ale większość facetów właśnie moim zdaniem jest w ten sposób rozmyta, że rozmawiając z nimi, kiedy zaczynasz twardo o czymś mówić, to oni widać, że mają taką zajawkę i widać, że od tego momentu, kiedy usłyszą twoje słowa, w ich życiu przez następny okres będzie ich życie szło jakby pod dyktando trochę tych twoich perswazyjnych, wpływowych słów, kiedy mówisz twardo, kiedy wiesz, o co tobie chodzi. Więc kobiety uwielbiają mężczyzn, nie tego mężczyznę, który przemieszcza się pomiędzy tymi, których tutaj podałem, między Elonem, grajkiem muzycznym, kulturystą i tak dalej, tylko kobiety uwielbiają właśnie tego kulturystę, tego grajka albo tego Elona Muska, dlatego że one przy takich facetach czują kierunek. I tego brakuje dzisiejszym facetom. Więc ja bym postanowił, jeżeli nie jesteś twardo określony w tym, kim jesteś, jaka jest twoja główna tożsamość i co chcesz robić w życiu, o co tobie tak naprawdę chodzi, kartka, długopis i co jest dla mnie w życiu ważne. To są takie pytania, które wydają się tylko łatwe, ale one są trudne, żeby na nie odpowiedzieć. I czasami możesz kilka podejść robić do takiej kartki, żeby tak naprawdę, żeby poznać prawdę, że tak powiem.
Przypominasz sobie, kim jesteś na podstawie tego, co zawsze kochałeś robić i co było dla ciebie dobre, co sprawiało, że czujesz się dobrze i prezentujesz swoją męską osobą jedną spójną drogę.
Więc może się na przykład okazać, że dla ciebie ważne jest przede wszystkim w życiu to, żeby nikomu nie podlegać, no nie? Żeby na przykład nikt nie mówił ci, co masz robić, bo pracowałeś w 5 pracach na etat i po prostu miałeś je za nic, zwalniałeś się i natomiast jak robiłeś coś swojego, to jakieś tam pokłady kreatywności z ciebie wychodziły i wiesz na tej podstawie, że w życiu nie chcesz rezygnować z niezależności, że to jest dla ciebie ważne. Albo odwrotnie, bardzo dobrze się czujesz, kiedy ktoś mówi ci, co masz robić. Albo na przykład wiesz, że rywalizacja jest dla ciebie w życiu, że musisz mieć rywalizację, że wtedy dobrze działasz, tak? Albo że brak rywalizacji jest dla ciebie konieczny, że nie lubisz rywalizować, że rywalizacja ciebie nie nakręca. Dzięki temu, patrząc na to, jak żyłeś dotychczas, możesz sobie odpowiedzieć na to pytanie, jak się czułeś w sytuacjach, kiedy byli rywale, którzy chcą To samo jabłko urwać z gałęzi co ty. Czy ty się wtedy czujesz podkręcony, czy nie? Ja na przykład osobiście nie. Mnie to nie kręci. Nie kręci mnie konkurencja, nie kręci mnie rywalizowanie, nie kręci mnie bycie na szczycie jakiegoś łańcucha, tak jak Donald Trump ma tą satysfakcję, że ma władzę. Ja na przykład wiem, że mnie takie coś nie kręci, ale też wiem, że nie lubię, jak ktoś wchodzi na moje podwórko. Czyli jestem ja w swojej zagrodzie, samodzielny, indywidualny, niezależny i nie wchodź, jakby nie ustalaj mi reguł, bo ci się to nie uda na pewno, ale też ja nie mam potrzeby, żeby innych wkładać w moje ramy. Ja na przykład bardzo dobrze to wiem, bo jestem świadomy, bo sobie na takie pytania już odpowiadałem, ale dzięki temu w rozmowie z kobietą ona czuje, że rozmawia z facetem, który twardo stąpa po ziemi, bo wie, czego chce i jaki jest. Dlaczego taki jest? Może być tak, że doszedłeś do wniosku, że eksplorowanie świata jest tym, co cię najbardziej kręci i na przykład nie potrzebujesz dużego mieszkania, no nie? Że po prostu wiesz, że w twoim życiu ta wartość nie jest tak wysoko, że wystarczy, że masz ten pokój, 2, 3, 3 pokoje i dla ciebie to jest Ameryka, a to, co cię kręci, to bycie w ruchu i podróże na przykład cały czas gdzieś po różnych krajach, w różne dalekie zakątki świata. Ale warto jest poznać siebie i określić jasno takie coś, bo chodzisz później z kobietą do czyjegoś mieszkania, do czyjegoś domu i ona na przykład jest podekscytowana tym, że ach, w swoim domu to i w piwnicy siłownia i na górze może sobie wywiesić pranie na strychu, tu może zrobić to, tam może zrobić tamto, tu ogródek i tak dalej. I tak naprawdę facet, który nie zadaje sobie wielu pytań w życiu, jaki jest, może tak sobie pomyśleć, no, może i masz rację. Ja znam wielu takich ludzi, teraz jak o tym mówię, od razu mi się twarze wyświetlają. No, może i masz rację, no tak, duży dom to fajny i tak dalej. I gdzieś ta energia życiowa zawsze się na rozkminianie takich rzeczy, a może w tą stronę, a może w tamtą rozpływa. A tymczasem, zobacz, jeżeli sobie to wszystko pozamykasz w szuflady, tak jak mówiłem wcześniej, to na przykład mógłbyś automatycznie odpowiedzieć, okej, no niech mają sobie ten dom, ale oni nie podróżują tam, gdzie, a dla mnie to jest ważne, nie? Krótko i na temat. Dzięki temu, że przeanalizujesz swoją osobę, to jakie masz nadrzędne wartości, co jest dla ciebie ważne, dzięki takiej świadomości będziesz umiał kobiety wciągać do swojego świata i przestaniesz się odbijać między zajawkami osób, które mają inny niż ty powód, żeby się zajmować tym, czym się zajmują. Oni mają swoje kredki, swoje jakieś tam inne usposobienie swojej duszy, tego jacy są i nie podążasz za nimi, tylko wszystko zaczyna się od ciebie. Wszedłbym w ten temat jeszcze głębiej, ale nie mamy na to czasu, bo lecimy z kolejnym punktem, czyli damy też coś odnośnie gry zewnętrznej z kobietami. Mieliśmy rzucić coś z pua i coś z rozwoju. Obserwując facetów, dochodzę do wniosku, że za bardzo skupiają się na technikach uwodzenia, a za mało na esencji, na energii, która jest między nimi a tą kobietą. Dam taką radę, która będzie mega prosta do wcielenia, a która będzie przynosiła rezultaty szybko. Na początek skup się na kontakcie wzrokowym, czyli staraj się patrzeć kobietom z twojego otoczenia, twoim koleżankom, ekspedientkom, Dziewczynom, które mijasz na ulicy, które mijasz w galerii handlowej, patrz im po prostu z takim pogodnym wyrazem twarzy, może z lekkim uśmiechem, tak jak ja mam teraz. I patrz im w oczy po prostu, będąc przyjaznym, żeby to nie było jakieś takie creepy, nie? Będąc przyjaznym. Natomiast ważny punkt jest taki, żebyś nie spuszczał wzroku. Co najwyżej po pewnym czasie możesz go odwrócić w bok, z powrotem, ale nie w dół. W ten sposób ćwiczymy nieśmiałość, ćwiczymy oswajanie się tak naprawdę z damską seksualnością. Ćwicz to, bo zobaczysz, że dla każdego gdzieś jest granica, w której czuje się komfortowo. Jeżeli z 4 metrów to zrobiłeś, to później zobacz, czy z bliska jesteś w stanie to zrobić do dziewczyny. Może w kolejce gdzieś w sklepie, czy jesteś w stanie się odwrócić i po prostu uśmiechnąć do niej, kiedy jej twarz jest bardzo blisko. Pewnie nie na początek, no nie? Więc i zobacz, jeżeli będziesz robił to ćwiczenie, to doprowadzi to do tego, że będziesz miał stan emocjonalny zawieszony na fali seksualności, że będziesz chodził taki lekko rozkołysany tym, bo będziesz czuł podświadomie tą kobiecą energię. I to ci da dobre podstawy do tego, że później jak zaczniesz mówić konkretne teksty, opracowane już na jakieś wyniki, to ty będziesz pamiętał, bo już będziesz miał wzorzec emocjonalny, na czym to ma być zawieszone, że podstawą jest ten vibe, który jest między waszymi oczyma. Ja chcę tutaj w tym miejscu przypomnieć, że jak ja zaczynałem, bo ja uważam, że dość szybko miałem dobre efekty, jak ja zaczynałem, to doprowadziłem do tego, że ja chodziłem po galerii handlowej, potrafiłem oprzeć łokcie o takie stoisko, jak są butiki i na przykład tak wpatrywać się w kobietę, która nie wiedziała, co ze sobą zrobić. Czerwona, odwracała się, pytała się, czy coś podać, a ja spokojnie nie, nie. I patrzyłem się dalej. I nieważne jest w tym momencie, bo to nie film o tym, co mówić w takich sytuacjach, tylko ja doszedłem do takiego momentu, gdzie już byłem turbo wyćwiczony, oswojony z takim kontaktem. Jeżeli czujesz się przy wykonywaniu takiego ćwiczenia kiepsko, to po prostu kontynuuj to ćwiczenie tak, na ile pozwala ci twoja strefa komfortu. Czyli patrzysz na przykład na kobiety, które idą kawałek dalej, ale możesz się na przykład lekko do nich uśmiechnąć, żeby bardziej zwrócić na siebie uwagę i przytrzymać kontakt wzrokowy tak długo, aż zaczyna cię to krępować. Ale pamiętaj, że masz jakby naciskać na siebie, żeby to sobie to wydłużać. To jest jak trening, no nie? Jeżeli zrobiłeś 5 pompek, to celuj potem w 6 i w 7, a nie zostawaj na tych 5. Tak samo jak tą strefę komfortu musisz też poszerzać. Jak będziesz w tym ćwiczeniu dobry, to zabieraj się za uczenie się tekstów i gry zewnętrznej i to zupełnie będzie ci na innym poziomie wychodziło. To, co ci tak naprawdę dzisiaj dałem, to jest tylko wierzchołek góry lodowej, dlatego że największe zmiany nie dzieją się oczywiście przez jedną radę. Największe zmiany dzieją się przez taką systematyczną drogę, która jest uporządkowana w rozwoju zarówno twojej osoby jako faceta i twojej osoby w kontekście damsko-męskim oraz technik postępowania z kobietami i taką drogę właśnie stworzyłem w moim 90-dniowym programie Gracz Doskonały. W kolejnym filmie pokażę Ci cały system, który jest złożony z samorozwoju jako faceta w połączeniu z najlepszą wiedzą o kobietach. Jeśli czujesz, że to jest dla Ciebie, to nie przegap go i widzimy się już za parę dni.